Kurna, ile tu jest ludzi na ulicy. Masakra. A teraz zobaczcie, stoją i sprzedają na środku. To jest, kurde, niebezpieczne. Tutaj dużo ludzi korzysta ze stopa i to widać, ale co jest zaskakujące, to jak ktoś próbuje złapać stopa, to wystawia rękę z gotówką, że po prostu zapłaci za tego stopa. Jeżeli to oglądacie, to znaczy, że udało mi się i nikt mnie nie porwał. Ale nie kupowałem żadnych owoców, przyjechałem, zobaczyłem i jestem, wracam. Więc na całe szczęście dobrze się bawiłem, miejmy nadzieję, że tak zostanie.
Okej, jestem już w Stellenbosch. Dzisiaj będę chodzić po mieście, ale zaczynam moją wycieczkę po ogrodzie botanicznym, który podobno jest bardzo fajny i bardzo dobry do odwiedzenia.
Dlaczego zaczynamy od ogrodu botanicznego? Bo jest to najstarszy ogród botaniczny w R P A. Został założony w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Ma z dwa tysiące różnych roślin, więc idziemy się przejść, zobaczymy, jak to wszystko wygląda.
Tak sobie chodzę i oglądam i powiem Wam, że bardzo mi się podoba to drzewo. Jest to palma, palma królewska. I kurczę, chciałem mieć taką w domu. Zobaczcie, jak ładnie wygląda. Duży, długi pień. Bardzo ładny zresztą. I na górze macie liście. I kolejna roślina, którą rozpoznałem, to jest ta. To coś wielkiego, Strelitzia nicolai, Birds Paradise. Dokładnie takie coś mamy w domu i zobaczcie, jakie to może być wielkie. I ogólnie ten park naprawdę jest taki mały, ale bardzo przyjemny, ma dużą różnorodność. Kolejną rzeczą, którą rozpoznaję, drzewo bananowe. Też zasadziłem takie coś w ogrodzie, jednak była zima, więc nie wiem, czy im przetrwało. Spójrzcie na tą roślinę. Artemisia absinthium. Ale co jest najciekawsze w tej roślinie, to to, że jest używana do dodawania smaku w niektórych alkoholach czy winie. Człowiek by się nie spodziewał po takim czymś. Patrzy, suche, takie dziwne. Pomyślcie, jakie może być użyteczne.
Kolejną mega fajną rośliną, tak naprawdę drzewem, które tu spotkałem, to jest cydr Clan William.
To jest drzewo pochodzące tylko i wyłącznie z tych regionów wzgór Cederberg. Żyje do tysiąca lat. I drugie jest pożaroodporne. To drzewo ma taką grubą korę, że wytrzymuje pożary, które się zdarzają tutaj w tych ciepłych regionach bardzo często.
Jedną z najczęstszych roślin, które tu można spotkać, to są te rośliny rodzaju Fynbos.
Że one mogą przetrwać bardzo duże susze, ciężki klimat.
Idąc dalej, napotkałem się na narodowy kwiat R P A.
King Protea, czyli królewska protea. Jest to kwiat, który może rosnąć do dwóch metrów. Ma piękne kwiaty w środku.
Jest bardzo odporny na suszę i jest bardzo lubiany przez ludzi mieszkających w R P A. Okej, udało mi się znaleźć, czym jest to drzewo, ta roślina. Jest to drzewo kołczanowe. Jest to typowe drzewo tutaj z R P A. Jest bardzo odporne na suszę, a te liście ciekawe są to, z tego względu, że one pomagają zbierać wodę. Dużo mają ciekawych rzeczy w tym, w tym ogrodzie botanicznym. I to jest Mountain Aloes, czyli aloes górski. Troszeczkę inna roślina niż tamta, ale oczywiście też piękna i tak samo bardzo wytrzymała na suszę. Wyszedłem z parku i teraz jestem na mieście Stellenbosch. Jest to drugie najstarsze miasto w R P A. Jest znane z Cape Dutch, czyli region Cape z holenderskimi wpływami architektury. Spróbujemy obejrzeć. Jeden z ciekawszych budynków, który teraz właśnie zobaczyłem, to jest jakiś Erfurt House, zbudowany w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym. Był budynek administracji, research, biblioteka. Widać architekturę holenderską na tym budynku. Idąc ulicą można zobaczyć też inne budynki różne, takie w tym samym stylu. Da się odczuć, że jest to miasto studenckie, bo tutaj jest dużo młodych ludzi, młodszych ode mnie. Jest bardzo dużo ogólnie ludzi w restauracjach, w pubach. Tutaj jest muzeum wioski Stellenbosch, tak jak to kiedyś wyglądało. I te budynki są oryginalne, odrestaurowane, żeby dokładnie wyglądały tak, jak powstały pierwszy raz. Ten budynek, Suiderhuis, on jest zbudowany w tysiąc siedemset dziewiątym roku i on jest najstarszym stojącym budynkiem w R P A. tysiąc siedemset dziewiąty rok. I wszystko w środku wygląda tak samo, jak było w tamtym czasie. I okazuje się, że mogę wejść do środka. To miejsce to jest kuchnia. Tu normalnie gotowali, przyrządzali jedzenie. Tu była ich lodówka. Lodówka była pod spodem. Była zrobiona dziura i tam wkładali swoje mięso, które polowali. I mięso wytrzymywało do trzech dni. W tym miejscu była stadnina konna, a tam dalej jest salon i sypialnie. Patrzcie, jakie małe krzesła. To jest wręcz niesamowite. To jedno jest już, jest już troszeczkę większe, wyższe. Wszystko tak, jak wyglądało te trzysta lat temu. Ten dom także nie miał fundamentów. Tu widzę, masz narzędzia, kolejne łóżko. Ha! I oczywiście musi być toaleta. Przed sobą mamy kolejny dom rodzinny, Blettermeinhuis, zbudowany w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jesteśmy w budynku Blettermana, Niemca, który przyjechał tutaj w latach tysiąc siedemset osiemdziesiątych i zbudował sobie ten wielki, bogaty dom. Była to bogata rodzina. Był mąż i żona i mąż miał osobny pokój do swojej żony i nie mieli dzieci. I w sumie nie wiedzą czemu, tylko się śmieją, że może dlatego, że mieli osobne pokoje. Tu jest jego pokój, biurko, krzesła, łóżko, bidet. Pamiętajcie, że toalety nie było w domu w tamtym czasie. Można zauważyć wysoki sufit. Te drzwi są frontowe, przednie. Tu jest sypialnia żony Henryka. Ale wiecie, co jest najciekawsze? Ogrzewacze do stóp. To po prostu wkładali takie metalowe, ciężkie kule, które do, wkładali tam do środka, żeby ciepło leciało i mogły sobie kobiety ogrzewać stopy. Tutaj macie kuchnię. Ładna, duża kuchnia, gdzie macie piec, gdzie macie mie-, miejsce, gdzie przygotowali jedzenie. I ostatnim pokojem, który jest w tym budynku, to jest pokój dla gości. Jest łóżko, jest jakaś szafa, parę krzeseł. Kolejny budynek, oryginalny budynek, który idę, to jest budynek wybudowany w tysiąc osiemset trzecim roku przez Christiana Neethlinga. Christian był prezydentem miasta, czyli tej wioski w tamtym czasie. To jest pierwszy budynek w Stellenbosch, który ma płaski dach. Tu jest pokój, pewnie gościnny, ale niezłym faktem jest, że mają ten fortepian. To jest fortepian, w którym struny idą w górę. Jest tylko sześć takich fortepianów na świecie. Zobaczymy, co to jest dalej. Najpierw jest kuchnia. Też spora kuchnia, widzicie, komin, wszystko leciało w tamtą stronę. Fajnie zrobione. I tutaj macie jadalnię, duży stół, krzesła, jak zwykle małe krzesła. Kolejny fortepian. Idziemy do góry. I ten budynek spłonął, go odbudowano w tysiąc osiemset trzecim roku. Rodzina Christiana miała dwunastoro dzieci. Niestety tylko szóstka dożyła wieku dorosłego. Kolejna sypialnia. Wielkie pomieszczenia, wam powiem. Powtarzają się te same. Okej. Idziemy do ostatniego budynku. Berghuis, wybudowany w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku. Tutaj pani raczej nie opowiada zbyt dużo, ale jest to kolejny ro-, dom rodzinny. I zobaczcie, ile tu jest łupów po polowaniu. Po lewej stronie macie pokój muzyczny, fortepian. Macie tapetę. Tutaj macie biuro. Właścicielem domu był Olof Berg i był szeryfem. Tutaj jest jadalnia. I tutaj jest kuchnia. Ogromny budynek. Jest łazienka. To już jest postęp. Pokój dziecięcy. Tea room. I master bedroom, czyli główna sypialnia. Muzeum Wioski Stellenbosch. Macie cztery bardzo stare, zabytkowe budynki, gdzie możecie zobaczyć dokładnie tak, jak było wcześniej, w tamtych czasach. Były zbudowane, jak wyglądały w środku i historię rodziny, kto je miał. A z drugiej strony lokalny kościółek. Fajnie, że tutaj przyjechałem. Macie jakieś dzieło sztuki, ośmiornica i coś tam. Idę sobie miasteczkiem dalej. Tak znajduję kolejny zabytkowy budynek. Ten budynek, jego najstarsza część była wybudowana w tysiąc sześćset pięćdziesiątych latach. Idę dalej, wszedłem na ulicę Deep Street, która ma kolejne zabytkowe budowle. Jest bardzo znana z tego, więc ponagrywam i poglądamy sobie wszyscy razem.
Wino może być sztuką, tak? Ciekawe co... A teraz przed nami mega stary sklep. Ma niezłe jakieś recenzje. Było napisane, że warto tu przyjść. Om Samei Se Winkel z tysiąc dziewięćset czwartego roku. O, hello.
Hi.
Hello.
I've heard it's quite a unique shop.
That you need to come have a look at. <laughs>
<laughs> Płyty winylowe. Ha. Wczoraj jadłem filet ze strusia. Był bardzo dobry zresztą. Jakaś porcelana. Pewnie srebrne rzeczy. O kurde, kaski. Mega. Zdecydowanie unikatowy sklep. Wszystkie pierdoły, które można wymyśleć. So what is the story of this shop?
The shop is the oldest shop in Stellenbosch.
Yeah.
Yeah.
Because it has so much, so many things in there. It looks like a house as well.
Yeah. Yeah, the, the owner was, his name was Umsami. Yes, that was Umsami. In hundred and twenty years ago.
Okay.
Yes, that's the reason why it's part of um, the heritage here in Stellenbosch.
That's what I'm saying. Co za sklep. Ile oni tam rzeczy mieli. Najstarszy sklep w Stellenbosch. Chyba powiedziała dziewięcioletni? Fajnie, to jest niezły zabytek, powiem wam. I to kończy mój spacer po Stellenbosch. A jutro, jutro jadę testować wino. W Franschhoek biorę Wine Tram i tam będę w trzech, czterech czy pięciu winiarniach. Dzisiejszy piękny dzień, ostatni mój w R P A, rozpoczynamy od testowania wina. Znajduję się na stacji, gdzie są tramwaje, obecnie nie ma żadnego w tym momencie, plus autobusy, które wyglądają prawie jak tramwaje i będą nas rozwozić po winiarniach. Będę mieć możliwość przetestowania, zasmakowania różnego rodzaju wina i zobaczenia tych pięknych budowli, które stoją tutaj od stu, ponad stu lat. Z tego co wiem, jest to niesamowite doświadczenie, bardzo polecane przez Juliana i Joannę, których spotkałem w Cape Town w hostelu. Myślę, że będę się bawić bardzo dzisiaj dobrze. To jest tramwaj na kółkach, czyli autobus i stacja. A miejsce, w którym jesteśmy, nazywa się Groot Drakenstein. Jestem w tramwaju. Tramwaj, który ma dużo miejsc. Powinno się, powinni się wszyscy zmieścić. Udało mi się, bo miałem mieć niby godzinę później. Jak to działa? Tramwaj jedzie z jednego miejsca do drugiego, zatrzymuje się przy jednej platformie do jednej winiarni, potem o którejś godzinie jedzie do kolejnej i potem do kolejnej. Z tych miejsc tak samo masz autobusy, które jeżdżą z tej platformy do kolejnej winiarni, czy do kolejnej winiarni. Na dzień dobry dostałem taki kieliszeczek do, do testowania wina. Dopiero co ruszyliśmy, a już nalewają wino. Piękna sprawa. Może po tej wycieczce zarobię się fanem wina.
Can enjoy this wine on its own. Try it with some seafoods, some salads, goes quite well with the This type of wine.
Wygląda na to, że zbliżamy się do pierwszej winiarni.
So we welcome you to Blessy. Pleasure is all yours. For all my guests with the white stickers, navy blue stickers, you are more than welcome to enjoy.
O, spróbujemy to pierwsze miejsce.
Thank you so much.
Thank you. Ok, schodzimy z tramwaju, wchodzimy na autobus. Hi. Pierwsza winiarnia. I jeździ tramwaj między dwoma terminalami i zatrzymuje się na platformach w miejscach, skąd możesz dojść albo dojechać autobusem do winiarni, żeby testować wino. I tych winiarni to jest kilkanaście. W zależności od biletu, który kupujesz, te, te różne winiarnie możesz odwiedzić. Witamy w winiarni Laisi. Zobaczcie, jaka piękna architektura, stare budynki. Ta winiarnia też produkuje gin. Patrzcie, jaki piękny budynek. Wręcz niesamowite. Gin letni. Ta winiarnia została założona w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym trzecim roku.
This is the Sauvignon Blanc. So Sauv Blanc is quite very light option of white wine because the wine was fermented in the steel tank while the other ten was aged in the uh, French oak barrels. You're gonna get more green apple flavors from this one. While this one is our signature wine. We're known for this red wine, Cabernet Sauvignon. So it's wooded Cabernet Sauvignon aged in the French oak barrels uh, for eighteen months. So you're getting some beautiful berry flavors, raspberries, blueberries, and some dark chocolate flavors as well.
Pozwólcie, że nie będę oceniać wina w tym wideo, gdyż nie znam się na winie. Nie jestem osobą, która na tyle potrafi ocenić wino, czy jest dobre, czy nie. Tylko jak będzie mi coś smakować, to wam po prostu powiem. Pierwsza winiarnia odwiedzona. Czas zerknąć na kolejną. Patrzcie, jakie fajne. Witamy w kolejnej winiarni, Vrede en Lust. Osobą, która założyła tą winiarnię, był Francuz, który uciekł z kraju ze względu na e, religię. Dostał farmę, na której założył winiarnię. Oczywiście piękne miejsce. Zobaczcie, jak wszystko ładnie wygląda. Okazuje się, że będę mógł przetestować nie tylko wino, ale także sery.
Welcome. My name is Abby, and it's one of the older farms that you'll find in the area. Cheese pairing, the basic concept of a pairing is two things that go together, wine pairing with the cheese because their flavors are so similar. So first pairing that I have here is called our Kogelberg Chenin Blanc. It's one of my favorite white wines, and this is paired with your Lucky Dog Brie. It is a hundred percent Chenin Blanc grape. Oak matured for ten months. Your wine makes contact with oak. So much more round on the palate with undertones of ripe fruits, hints of honey. Now your cheese has beautiful milky, creamy and meaty notes to it.
You're right with this one.
It's got that smokiness kind of to it.
Yeah.
So.
Po prostu jest rewelacja. Kurde, nie spodziewałem się. Masz całą historię opowiedzianą, jakie to jest wino, jakie smaki. Dla mnie to jest niesamowite, bo jeśli na winach nie znam i polecam każdemu.
All right, so all the orange stickers, you may follow Amanda to the bus. Thank you so much.
Co jest ciekawe, oni wysiadają, zatrzymują ulicę, zatrzymują i co? I wskakują z powrotem na tramwaj. Kurde, ale jaja. No to idziemy do Boschendal. Jest to druga najstarsza winiarnia R P A. Bardzo przyjemny bar wokół drzewa. Zobaczymy.
All right, so the tasting that you have chosen, sir, is significant to us at Boschendal because sixteen eighty-five was the year that we were founded after Babylonstoren. The chocolates are coming from Huguenot Fine Chocolates in Franschhoek, and they are Belgian Blanc. So your first wine on your left is our sixteen eighty-five Sauvignon Blanc, very aromatic. You may pick up on the nose aromas of passion fruit, elderflowers, hints of green pepper. The second wine is Chardonnay, um, sixteen eighty-five Chardonnay twenty twenty-two vintage, partially wooded for ten months. On the nose, you may pick up aromas of butterscotch, vanilla, and also citrus fruits. We'll pair the Chardonnay, it's a caramelized lemon peel that is coated with Belgian white chocolate.
Słodkości z winem smakuje niesamowicie. Jestem pod wrażeniem. Ta osoba wytłumaczyła mi ogólnie wino, które tu mają, jak pasuje to z czekoladą. Ale najciekawsze jest to, że sobie poradziła fajnie, bo widać, że się troszeczkę denerwowała, jak nagrywałem ją. No ale inny kolega powiedział, że mogę nagrywać i ona się trochę zdziwiła i potem opowiedziała, ale jak to już nie mogła nic powiedzieć, była okej i bardzo miła osoba. Napijesz tego winka, zjesz czekoladki. Kurde, no nie, nie można lepiej zakończyć wakacji w ogóle w R P A. Nie no, kurde, to jest beka. Że ktoś to wymyślił, takie coś śmiesznego, powiem wam, warto. Witamy w Ale Blue. Nowocześnie zrobione, bardzo przyjemnie. Ale Blue. To jest wręcz niesamowite.
Our most popular wine, our South African wine.
Witamy w winiarni Bartinney. Najwyżej położona winiarnia w tym regionie. Widoki na wjeździe były rewelacyjne. Muszę przyznać, że bawię się wyśmienicie. Jestem w ogóle w szoku. Jakie to jest fajne.
Jadę sobie, rozmawiam sobie z ludźmi, tutaj poznałem osobę z Szwajcarii, małżeństwo starsze z R P A, tylko z innego miejsca. I sobie jedziemy, gadamy w ogóle o kraju, o podróżowaniu, o wszystkim, testujemy wino. Powiem wam coś niesamowitego. To jest taka jazda przyjść na to, żeby to zobaczyć, nie? Zobaczcie na te widoki, kurde, co za miejscowa.
We um um it's based on seasons as well. We have autumn far left, summer middle, winter far right.
You're gonna get soda?
Yeah, yeah, get tonic, don't worry, sir. I think it's gonna be a terrible idea if you're not getting.
I'm the one that's worried.
Are you worried, man?
Yeah, I'm worried.
<laughs> And don't worry, gents, is unisex. So then the one in the middle, this is the only one we kept in oak. So the same like whiskey, we just kept it in oak. It provides more creamy, nutty taste on the palate, spicy characteristics as well. And then the one far right, you probably tasted the London Dry.
Yeah.
London Dry is known for that flavor, citrusy.
Okay.
Idziemy do kolejnej winiarni. Większość osób już kończy, ja idę do szóstej. Nie wiem jak, ale kurde, dam radę. Witamy w winiarni Zorgvliet. Jest to szósta winiarnia, w której jestem. Kolejne piękne miejsce, piękna winiarnia. Miejscówka jest rewelacja. Już mi wystarczy tego wina, ale...
The first one I'm gonna pour is gonna be one of the top ten best wines currently in South Africa, which is our twenty twenty-one vintage Merlot, eighteen to twenty months in a French oak barrel. All right, so that one goes with our Silver Kloof.
I to jest na tyle. Wracamy. Koniec wycieczki.
Driver, salute to hi. Everybody say Kung Fu. Kung Fu.
Niesamowite. Smakowało mi, bawiłem się rewelacyjnie. Koniec podróżowania. Koniec zwiedzania. Koniec picia wina. Cały dzień picie wina. Jak na mnie wręcz szokujące. To jest ostatni dzień podróżowania po R P A.
Have a one nil lead against.
Niestety muszę się pożegnać. Czas iść do samolotu. No i jestem już na lotnisku. Koniec mojej przygody w R P A. Niestety jest to smutny dzień, mimo że się cieszę. Cieszę się, bo wracam, <laughs> mogę iść do pracy. <laughs> Ale powiem wam, że bardzo fajnie było tutaj w R P A. Bardzo mi się ten kraj spodobał. Nie spodziewałem się, będzie aż taki rewelacyjny. Wspaniali ludzie, wspaniała kultura, mieszanka kultur tak naprawdę i wspaniała przyroda, zwierzęta, cała otoczka tego miejsca. To jest po prostu niesłychane, co można zrobić i ile można zobaczyć. Oczywiście każdemu, kto się mnie zapyta, to bardzo polecę to miejsce i uważam, że ktoś, kto ma ochotę, ma możliwości, niech przyjedzie, niech sobie to zobaczy. Bo to jest świetne miejsce I jest gwarancja, że będziecie się dobrze bawić, tak jak ja się dobrze bawiłem. Sorry za to, że nie dałem trochę informacji, gdzie w jakich miejscach spałem. Ogólnie wyleciało mi to z głowy. W pierwszym mieście byłem w hostelu. Zwykły pokój, cztery łóżka w środku, blisko centrum, blisko waterfront. W drugim miejscu byłem w mieszkaniu, w zwykłym domku w dzielnicy, gdzie są zwykłe domy. Potem byłem w Aquila, które wideo widzieliście w poprzednim odcinku. No i na końcu byłem teraz też w mieszkaniu, też w takim studio, w zwykłej dzielnicy mieszkaniowej, gdzie ludzie sobie po prostu żyją. Chciałem doświadczyć możliwości rozmowy z ludźmi, zapoznać się z ich kulturą, zobaczyć, co oni sądzą, porozmawiać z ludźmi, co myślą o bezpieczeństwie, o problemach, jakie ten kraj ma. I zobaczymy się w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że uda mi się pojechać do Yosemite i Sequoia National Parks w czerwcu. Wtedy będę nagrywał kolejne odcinki.